Radio eM sto siedem i sześć F M. Rozmowa poranka.
ósma trzynaście na zegarze. Witam Państwa w rozmowie poranka i witam naszego gościa dzisiaj Alfred Bujara, przewodniczący Krajowej Sekcji Pracowników Handlu N S Z Z Solidarność. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Nadszedł ten rok, na który właściwie i handlowcy, i klienci chyba szczególnie czekali, czyli można powiedzieć wieńczący ustawę o ograniczeniu handlu w niedzielę, bo od kilku lat sukcesywnie tych niedziel handlowych ubywało. W tym roku będzie tylko siedem. No i właściwie można by powiedzieć, jest tak jak miało być, ale Państwo mówicie, to nie koniec walki. Dlaczego?
Tak, najbardziej, może dodam, czekali na tą ustawę sami pracownicy, bo oni się cieszyli, aż ten rok dwutysięczny przyjdzie i, i no, przyszedł bardzo szybciutko, wbrew pozorom. I cieszą się, że, że w tej chwili większość niedziel będą i świąt oczywiście będą mogli spędzić z rodziną, z najbliższymi na odpoczynku. No proszę Państwa, pan redaktor zapytał, dlaczego to nie jest koniec. No pracodawcy ci zagraniczni, zagraniczni wielkich sieci, no oni, jak to się mówi, broni nie zakopali, dalej walczą. Walczą o to, żeby ustawę tą naszą skasować, bo, bo już nawet w Sejmie się pokazały nowe projekty Platformy Obywatelskiej.
Czyli będzie w Sejmie debata znowu na ten temat?
No w tej chwili trwają konsultacje społeczne i to jest taki projekt, który oczywiście kasuje nasz, naszą ustawę i zakłada, że dwie niedziele pracownik będzie miał wolne. Ale jest jeszcze taki artykuł sto czterdzieści cztery ustawy Kodeksu Pracy, który mówi, że i on by obowiązywał w tym przypadku, że za zgodą pracownika pracownik może pracować po dwanaście godzin w każdy piątek, w każdy, w każdą sobotę i w każdą niedzielę. No, ja nie wiem, czy tutaj akurat politycy Platformy Obywatelskiej uważają, że społeczeństwo polskie nie umie czytać i, i, i również pracownicy nie widzą, co się dzieje. No to jest parodia. No, po prostu wykorzystują, próbują wykorzystywać pracowników jak tanią siłę roboczą, jak niewolników.
Państwo to postrzegają, a wy to po- postrzegacie to jako lobbying sieci, tak, zagranicznych?
Tak, jako lobbying wielkich sieci, no gdzieś tam on przenika przez te e, struktury również polityczne e, dużych korporacji. O, jak e, jedna z pań posłanek była bardzo agresywna w trakcie e, przedstawiania naszej opinii, naszej ustawy w Sejmie. I tak się, a, a akurat miałem możliwość obserwowania to z, ze z mównicy sejmowych, sejmowej i tak mówię, o co tak naprawdę tym osobom chodzi? I spojrzałem w deklarację w deklaracje majątkowe, no i już wiedziałem wszystko.
Panie przewodniczący, to jest jedna strona, jedna droga do zmiany przepisów, czyli to, o czym pan mówi, ta, ten nowy projekt, który no, na razie czeka na dalsze kroki, ale także,
Ale nie przejmujmy się, proszę Państwa, z tym projektem. Ja myślę, że on nie zagraża naszej ustawie. Ta ustawa nasza, wolne niedziele same się obroniły. Zobaczmy, no,
no ale muszą ją też bronić politycy, inaczej się to nie uda. I tu przy okazji chciałem zapytać też o, o to, jak na to patrzą rządzący, bo y, rząd Prawa i Sprawiedliwości był taki troszkę, y, można powiedzieć, zachowawczy, znaczy nie, nie byli pewni, czy tę ustawę rzeczywiście wprowadzać od razu. Wprowadzili, można powiedzieć, pod naciskiem Solidarności. Natomiast jeśli patrzy się w mediach, to krytyka spada właśnie na rząd. Nawet, no, choćby jeden z tytułów, który dzisiaj gdzieś widziałem, że Prawo i Sprawiedliwość, ograniczając kolejne handel w kolejne niedzielę, wyciąga sobie dywan spod nóg. Inicjatywa była Solidarności, apele były Kościoła, obrywa za to rząd i co?
mhm.
I te relacje między wami, między rządem a Solidarnością są na, w tej sprawie dalej dobre, czy, czy się coś zmieni?
No, trudno mi tutaj oceniać to. Ustawa została wprowadzona, tak jak pan redaktor wspomniał, będziemy w tym roku większość niedziel mieli wolnych. I proszę Państwa, nic się nie stało. Armagedonu, bo przypomnijmy to słuchaczom, Armagedonu nie było. Mamy do czynienia ze wzrostem sprzedaży. To jest no, siedmioprocentowy w ubiegłym i siedmioprocentowy e, dwa lata temu wzrost sprzedaży.
Tutaj także badania Polaków dla, przez money kropka p l publikowane pokazują, że zapytanie o to, czy handel, zakaz handlu utrudnił im życie, sześćdziesiąt dziewięć i jedna dziesiąta procent mówi, że nie utrudnił im życia, chociaż prawie pięćdziesiąt procent mówi, że powinno się wrócić do handlu w niedzielę.
I
A z kolei, jeszcze z tych danych jedna, Polacy mówią, robię zakupy w internecie, zakaz jest dla mnie bez znaczenia, to też prawie sześćdziesiąt dwa procent. Przyzwyczailiśmy się chyba do tego zakazu.
mhm.
Z której strony w takim razie będzie krytyka?
Panie redaktorze, tylko trzydzieści osiem procent powiedziało Polaków, że powinniśmy wrócić, a prawie pięćdziesiąt dziewięć procent, że nie.
Tak, przepraszam, <laughs> rzeczywiście tak.
Ale a, a tak, ale, ale podejście Polaków, siedemdziesiąt procent mówi, że zgadza się i akceptuje wolne niedziele, a do tej pory nam mówiono, że to jest nieprawda i tak dalej, że większość Polaków nie akceptuje wolnych niedziel. Proszę zauważyć, jakie mamy do czynienia z jak dużym lobbingiem i przekłamaniem. Przekłamaniem w mediach. Bo skąd się to bierze? Te sieci bardzo lobują, ale również poprzez reklamy, poprzez własne badania wprowadzają właśnie takie, takie zamieszanie, mówiąc, że no, mali przedsiębiorcy stracą te, te mikrofirmy, Mali sklepikarze, a okazało się, że w ubiegłym roku właśnie pierwszy raz od, można powiedzieć, no, dwudziestu pięciu lat nastąpiło zahamowanie spadku i upadku tych małych sklepików dzięki wolnym niedzielom. No a więc ci najsłabsi odetchnęli. Problem jest inny, że w tej chwili mamy monopol hurtowy na sprzedaż szczególnie artykułów spożywczych i to jest bardzo dużym zagrożeniem, gdzie ja już w mediach mówiłem, to może skutkować do sztucznego wzrostu cen w Polsce, bo mamy dwadzieścia, proszę Państwa, mali sklepikarze, mamy z nimi kontakt, dzięki tej ustawie mówią, no niestety w firmach, które dzisiaj my się możemy zaopatrywać, hurtowych, to są wszystko firmy zagraniczne.
Czyli hurtownie będą narzucać ceny, tak, które...
Oni nam dają ceny na dzień dobry wyższe niż te, które są w ich sklepach, w sklepach tych zagranicznych. A więc my nie mamy gdzie kupić. W nocy jedziemy na giełdę warzywną, a w ciągu dnia jeździmy po sklepach i kupujemy promocje, żeby z niską marżą je sprzedać. To nie jest handel. I tu rząd musi się zastanowić, żeby wesprzeć właśnie tych kupców, w inny sposób zorganizować centrum logistyczne i zorganizować właśnie tą sprzedaż hurtową, gdzie ona wesprze nie tylko tych małych kupców, ale również wesprze przede wszystkim rolników, producentów polskich żywności, bo oni właśnie będą coraz to większy regres z tego tytułu
I rozmawiacie o tym z rządem?
ponosić. Ale ja jeszcze, panie redaktorze, do tych przekłamań, do tego wszystkiego, co się działo w mediach niedawno, właśnie takie miało badanie miejsce i, i pytanie do respondentów było, czy popiera pan rozszerzenie zakazu handlu w każdą niedzielę miesiąca, tak aby zamknięte były również sklepy będące placówkami pocztowymi.
O takim... Mhm.
I oczywiście wiadomo, jak wyszło te pytanie, bo tam są trzy przekłamania w tym pytaniu. Po pierwsze, nie chodziło nam o rozszerzenie, tylko uściślenie tego przepisu, bo zauważmy, co się dzieje w tej chwili. Żabki no, udają placówki pocztowe i to są sklepy.
No, twierdzą, że nie udają. Twierdzą, że faktycznie można tam odebrać i wysłać przesyłkę kurierską. Choć jedna z naszych słuchaczek akurat na Facebooku pisze, że chciała znaczek pocztowy kupić w takim sklepie i ją wyśmiano.
Nie można żadnego znaczka pocztowego, nie można listu. No, prawdą jest, że niektóre z tych sklepów dostarczają paczki, ale odbioru nie odbierają. A nie chodzi o zakaz, bo to też jest przekłamanie, wracam do pytania. No i tak, aby zamknięte były również sklepy będące placówkami pocztowymi. Nam nie chodzi o to, żeby zamknąć. Proszę Państwa, te sklepy również będą czynne, o ile za ladą stanie sam przedsiębiorca prowadzący we własnym imieniu i na własny rachunek tą działalność, tak jak to ma miejsce w małych sklepikach spożywczych wszystkich innych. A więc chodzi o równe traktowanie, tego się domagają przede wszystkim mali przedsiębiorcy, których my wspieramy również.
Tymczasem zwracacie, zwracacie uwagę, że kolejne sieci, poza tą wspomnianą przez pana Żabką, też chcą i już starają się o status placówki pocztowej.
Tak, coraz to więcej jest takich sklepów i, i tu tak jak mówię, no, inni widzą, jednym się udało, to dlaczego my nie możemy?
I mówicie, że ta ustawa za chwilę może być martwa.
Słyszałem ostatnio, że duża sieć przygotowuje dyskontowa siedemdziesiąt takich placówek, z którymi podpiszę.
No ale co, co Solidarność chce z tym zrobić? Do sądu pójść, czy...
No, no nie, no i tutaj jedynie możemy apelować.
Bo trzeba im udowodnić, że nie są placówką pocztową tak naprawdę.
No, proszę Państwa, najłatwiej byłoby z ustawy całkowicie, z tych, z tych punktów, gdzie się dopuszcza handel, placówkę pocztową wyrzucić, albo tak jak to było w poprzedniej kadencji Sejmu, przygotowana nowelizacja, która nie weszła w życie, no, ograniczyć to od przeważającej działalności. To w przypadku placówek pocztowych, no to wiadomo, prowadzący działalność strictowo, stricte usługową, pocztową. Bo myśmy, proszę Państwa, w naszej ustawie nie przewidzieli czegoś takiego jak wyjątek dla sklepów czy punktów pocztowych, bo punkty pocztowe to są punkty usługowe, jak wiele innych usług. I, i, ale no niestety taki lobbying zaistniał na jednym z ostatnich posiedzeń komisji sejmowych i, i, i no taki regres to zostało wprowadzone, co wprowadza regres. Ale proszę Państwa, tak reasumując, to mogę powiedzieć, że no, wolne niedziele się obroniły. Mają bardzo do-, dobre wyniki ekonomiczne, bo mamy do czynienia ze wzrostem sprzedaży. Ten jest zahamowanie likwidacji tych mikroprzedsiębiorstw, tych małych sklepów. Nikt z tego tytułu z pracowników nie ucierpiał. Społeczeństwo, jak widzimy i myśmy o tym wiedzieli, zaakceptowało, za co jesteśmy wolne niedziele, za co jesteśmy bardzo wdzięczni, bo chodzi naprawdę o poszanowanie tego pracownika, który dzisiaj jest tanią siłą roboczą, który jest wykorzystywany nadmiernie obowiązków. W Polsce pracownik wyko- czterokrotnie niżej jest wynagradzany, a dwukrotnie, trzykrotnie ma więcej obowiązków, a więc wydajność jest trzykrotnie wyższa niż tego samego w tej samej sieci pracownika w Europie Zachodniej. A więc, proszę Państwa, chodzi o to, żeby przywrócić właśnie godność pracownika i to się udało. To tak naprawdę się udało.
Panie przewodniczący, to na, na koniec zapytam tylko, bo y, y, pan, zaczęliśmy od tego, że to nie koniec walki. Tak. Jest ustawa, funkcjonuje na razie w takim stopniu no, dość dużym. Czego się pan spodziewa w tym roku w takim razie?
No, kolejnych ataków, bo proszę Państwa, to jest, to jest bardzo dużo kapitał, to jest bardzo duży kapitał, który jest przeciwny.
I wycofania się rządzących, czy nie?
Oni tutaj rządzą. Zauważmy, że przez lata nie płacili podatków. E, wykorzystywali pracowników, bo tak jak powiedziałem, marże mamy podobne, ceny również podobne artykułów, szczególnie spożywczych, a pracownik e, no, czterokrotnie niżej zarabia i jest wydajniejszy. A więc będą kolejne ataki. Co wymyślą, tego nie wiem. Sam się zastanawiam, jakich argumentów będą używali, ale mają zespoły no, doradcze. Przecież zauważmy, weźmy, zajrzyjmy w internet, ile bzdur tam pisze. Ja to się zastanawiam nad jednym, czy ci doradcy, niejednokrotnie ekonomiści, są tak mocno wspierani przez tych, przez te sieci, czy, czy tak właśnie słabi, jeśli chodzi o, o tą kwestię wolnych niedziel, bo przewidywali Armagedon w Polsce w związku z wprowadzeniem wolnych niedziel. A niestety, no tak się,
No, na razie Armagedonu nie ma.
z czego się bardzo cieszymy, bo
Bardzo dziękuję za rozmowę. Alfred Bujara, przewodniczący Krajowej Sekcji Pracowników Handlu N S Z Z Solidarność. Dziękuję bardzo.
dziękuję.
Rozmowa poranka. Radio M sto siedem i sześć F M.